Twoja firma jest tak słaba, jak jej najsłabsze ogniwo w firmie, nie?
Tak.
Więc
Dlatego warto zatrudnić firmę czasami z zewnątrz, która przyjrzy się i powie, ten dział jest trochę z tyłu, tutaj możemy poprawić to, to i to, możemy wdrożyć naprawdę niewielkie narzędzia, które już poprawią pracę tego działu. Jako ciekawostka powiem Ci, że co zauważyliśmy, które działy przeważnie są ok. Czasami w firmach, w niektórych działach zdarzają się takie rodzynki, są tacy ludzie, którzy lubią się po prostu bawić technologią. No wiesz, jak poświęcisz na to trochę czasu, to te narzędzia takie, nawet jeśli nie chcesz programować, nie są aż takie super skomplikowane. I bardzo często właśnie zdarzają się osoby, które po prostu lubią się tym bawić i one tak trochę z przyjemności, trochę dla fanu poprawiają sposób, w jaki dział działa. Bardzo fajne, bardzo przydatne osoby w firmach, bo oprócz tego, że możesz sobie zatrudnić firmę z zewnątrz, to już masz kogoś w środku, kto cały czas o tym myśli i my też bardzo lubimy mieć taką osobę w środku, bo ona już ma pojęcie, ona może być takim naszym ambasadorem w środku, my im pokażemy, doradzimy pewne narzędzia, a ona już nam pomoże je wdrożyć.
gdzieś kiedyś słyszałem, jakiś chyba przedsiębiorca to powiedział, że jeśli chcesz firmę rozwijać, chcesz, żeby ona dynamicznie się rozwijała i właśnie budowała automatyzację, pewnego rodzaju procesy, to najlepiej jest zatrudnić jakąś bardzo leniwą osobę, ale bardzo taką doświadczoną, z dużymi kompetencjami, po to, żeby znalazła rozwiązania, które ułatwią jej pracę, które spowodują, że ta praca będzie łatwiejsza, lżejsza, przyjemniejsza.